Hej kochani, witam Was na dziewiętnastym zdrapmasie na moim kanale. Czas leci jak szalony, dziewiętnastka, mój dzień urodzin. Zobaczymy, czy szczęśliwy. Karolek czeka. Bardzo Was proszę o polubienia, o e, subskrypcję, o podbicia. Kto oczywiście ma taką jeszcze możliwość. Zaczynam od soczków, pamiętajcie o literce. Kto tam chce się bawić, hasło ułożyć i brać udział w zabawie. I co ja tu mam? No tak już chyba był. Jabłuszko, winogrono, żurawina i tak dalej. Także soczek ląduje do Karolka, dziewiętnastka Mixit. I co ja tu dzisiaj będę miała? Zaraz się okaże. Dosyć ciężkie. Pytanie, czy jakaś owsianka? Nie, musik. Tamten był chyba mango, a tu sto procent bioorganiczna grucha. No dobra. Zobaczymy. Mango zjadł mąż, nie był jakiś pocieszony, ale zjadł. Dobra, no właśnie. Mamy to i teraz Space N K, dziewiętnastka. Jeden tutaj produkt Summer Fridays. Co to jest? Aha, jakiś olejek do ust. No coś dużo tych produktów do ust. Zaraz sprawdzimy sobie, co to za kolorek, co to za olejek, jak to się prezentuje. Aha, tak to się prezentuje. O, tutaj się zastał dziad. O, w ogóle chyba z zimna, nie chce się przemieścić. No ale dobra. Tak to się prezentuje. Taki olejek. Summer Fridays. No i dobra. Nie ma co się bardzo produkować nad tym produktem. Nawet jest ulotka, nie wiem po jakiego dzwona. Może instrukcja obsługi, jak użyć olejek. Dobra, mamy to. No i z kalendarzy to tyle. Karolek chyba w miarę zadowolony. No i widzimy się, słyszymy za chwilę na zdrapeczkach. No i jesteśmy już na zdrapeczkach. Dzisiaj dziewiętnastka, ale oprócz koperty i literki, słuchajcie, dzisiaj oprócz mojego pięćdziesięciu złotych jeszcze pięćdziesiąt złotych i takie zdrapki wybrałam. Dostałam wpłatę. E, super podziękowanie od Wicki Hani e, pod filmem. Hania, Hanna, bo nie wiem, czy mogę Hania, Hanna wpłaciła pięćdziesiąt złotych z podziękowaniem i że na zdrapeczki wielkie, ogromne serducha ci kochana wysyłam. Bardzo, bardzo dziękuję. Zostawcie dla Hanny coś miłego w komentarzach. Nie napisałaś, kochana, jakie zdrapeczki, tylko że na zdrapki, więc ja postawiłam na moją gigapensję Classic Black siedem i wow zdrapkę. Nie brałam nic pracochłonnego, bo na pewno w kopertce coś jest. Także co?
Najpierw będą zdrapeczki od Ciebie, a ja tu już pokazuję, co ja mam dzisiaj w kopertce dziewiętnastki, bo tam mam oczywiście różne numerki tych zdrapeczek za wsparcie. Bardzo dziękuję raz jeszcze, to jest bardzo przemiłe, że doceniacie i dziękuję tym, którzy mogą w ten sposób mnie wspierać. Bardzo, bardzo dziękuję. A ja mam w kopertce świąteczny kalendarz, linię, cały naród, Crazy trzy siódemki, krzyżóweczka za piątaka, super trzynaście, szybkie pięćdziesiąt i dwa razy kasa. I w sumie szkoda było zaczynać od tych grubych ryb, więc yy, mam nadzieję, Haniu, że się nie obrazisz i będziemy od tych najmniejszych lecieć, a po prostu po tych najmniejszych sobie zdrapiemy to od Ciebie. O tak zrobimy. Także stówka wkładu. No mam nadzieję, że coś tu dzisiaj będzie, ale wiecie jak jest, może być różnie i podłużnie. Dobrze, bo ja tu kurde słabo widzę. Dwa razy kasa, no i szukam trzech takich samych kwot. Ja to sobie jeszcze obniżę ten statyw, bo ja naprawdę ślepa jestem. Dobra, mamcia niestety już poleciała, także no trochę, trochę sobie popłakałam. Mam tysiąc, tysiąc, złotówkę pięć, no i złotóweczkę, a mnożnik razy jeden, no ale jest złotówka, <laughs> także zera nie będzie. Ok. Szybkie pięćdziesiąt, szukam trzech takich samych kwot. Na razie wszystko pojedynczo, dwa razy pięćset, dwa razy sto. No i niestety w bonusie pięćdziesiątki, a są dukaty, także nie ma nic. Super trzynastka i szukam trzynastki. Czy takowa będzie? Jest trzynastka, także podejrzewam, że dwa złote. Tak jest, ale jest. Dobra, dwa złocisze dochodzą. No mam nadzieję, że to nie będzie koniec. Krzyżóweczka, jarzmo w bonusie. Tak jak mówiłam, moje zdrapki to są numery dziewiętnaste. Dzisiaj trochę Was przybliżę i będę przesuwać. Po dwie literki, G i H w bonusie nic. Mogę pomijać nieuniknione, okulary już mam na nosie. Nie widzę tu. Może być, że nie dowidzę, także wiecie, ciężki temat. I i P, bonus dalej nic. No jestem ciekawa, co wybrałam. Jak miałam wpłatę od Agnieszki, to wybrałam ładnie. pięćdziesiąt złotych Aga mi wpłaciła i ja pięćdziesiąt złotych miałam. Także zobaczymy, co dzisiaj. Bo ja dzisiaj właśnie przed nagrywaniem te zdrapki kupiłam. Wszystko w biegu. Mama wyleciała rano, ale wszystko w biegu. N U, bonus dalej nic. No, bardzo szkoda, że nie mogła zostać na święta, ale niestety tam, gdzie pracuję, to w ogóle Wigilia nie jest obchodzona w Anglii. Jest obchodzony tylko ten pierwszy dzień świąt. Drugi jest normalny, pracujący, także tam jest zupełnie inna bajka. Wiecie, różna kultura, różne religie, A i Y.
Dlatego mi się to podobało, jak tam mieszkałam. A i Y. A i Y. Bo ja to wiecie, jak ze świętami, na bakier. A i Y są, muszę odbębnić, przeczekać. A i Y. Dobra. T i E. W bonusie nic, ale literki ładne całkiem, co nie oznacza, że to, że coś dadzą. T i E. Chyba tyle. T i E. T i E. T i E. Ok. Chyba tyle. V i M. No to V to mi jest bardzo potrzebne. Nic mi się tu w ogóle nie układa, albo pomijam oczywiście. V i M. M, no to pierwszy wyraz, ludzie. J i O, obie są w bonusie. J, J i O. No ale co z tego, jak tu nic. Jak tu nic nie widzę. J i O. Mąż przytaszczył choinkę, chciał, to ma. F i C. Ocet i noc się ułożyły, ale to chyba na tyle. Ok. Dobra. I ostatnie D i Z. No niestety w bonusie zabrakło R. O, ale jest trzeci wyraz, pedant. No fajnie. I czwarty. No proszę. Chyba że coś nad, tutaj nacudowałam, nie? Bo i tak może być. Ale jak nie, to by wchodziło, że jest dycha. D i Z. D i Z. Chyba tyle. Sprawdźmy kontrolne, chociaż ja nie pamiętam. O, no to mam nadzieję, że jest na dychę. Ja oczywiście sobie sprawdzę, ale podejrzewam właśnie, że jest to dycha, bo S, L, W nie było. Także, że jest noc, cent, pedant i dynamo. No i chyba tak musi być. Dobra, nie ma co przeciągać. No i lecimy tym, z tymi podarowanymi zdrapkami, nie tyle zdrapkami, ale wpłatą i zakupione przeze mnie zdrapki. Wziąłem wow zdrapki z numerem trzynastym. Szukam wygrywających liczb i napisu wow. trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści trzy i czternaście.
Przepraszam, muszę się napić, bo coś gardło mi siada. Coś jakby, nie wiem, mam nadzieję, że nic mi nie bierze. I co ja tu mam? dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, dwanaście, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt trzy, trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem i czterdzieści siedem. No niestety nie wybrałam tutaj dobrze. A i P kontrolne. Classic Black siedem, numer jedenaście. Dwa razy miałam w niej siódemkę i pięćdziesiąt złotych, także wzięłam. Co ja tu mam? Jabłko, korale, kawa, klucz, radio, korona. Przydałaby się druga kawa, pióro, serce, auto, dzwon, tęcza, kość, czapa, ptak, gitara, skuter, świat, zegar, samolot i dupa. No niestety, szkoda. No ale co ja zrobię, jak nic nie zrobię. No i ostatnia z tych podarowanych za wpłatę, moja giga pensja z numerem siedemnastym. A czy ja mówiłam taka, tam taki ma numer? Miała numer jedenaście jak coś. Bo już mam, wiecie, ubytki. No i tutaj po prostu szukam liczb, nic poza tym. Główny nie ma dawno i nieprawda. dziewięć, pięćdziesiąt trzy, czternaście, dziesięć, czterdzieści siedem i dwanaście to są moje liczby. Miałam w niej taki mój rekord w tej zdrapce, dwie stówki, także patrzymy, czy coś dzisiaj będzie. siedem, dwadzieścia osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia cztery, osiem, trzy, trzydzieści dwa, czterdzieści i piętnaście. No co ja wybrałam? trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i pięćdziesiąt pięć. Przedostatni rząd czterdzieści osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia trzy. Ostatnia szansa. dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, jedenaście, napis i jeden. No lipa, ale Tobie, Haniu, bardzo, bardzo dziękuję za wpłatę. Przykro mi, że nie udało mi się pomnożyć, ale dzięki Tobie fajny, fajny odcinek. Bardzo, bardzo dziękuję. I teraz ten dalszy ciąg moich. Crazy trzy siódemki, szukam siódemek. Czy coś ja tu jeszcze dzisiaj będę miała? No jak widzicie, tak, to jest to moją passą. Zazwyczaj to jej brakuje, nie ma siódemki. Chciałoby się, ale nie ma.
No i niestety, czyżby mój dzień urodzin lipny? Może być i tak. No w chacie, Jezus Maria, no. Cały naród, cały naród, traktor, liczby mile widziane. Mam czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i czterdzieści pięć. A jest pięćdziesiąt siedem, siedemnaście, szesnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, trzynaście, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden i trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, czternaście i dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście, jedenaście, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści siedem. V i C. No słabo, słabo. Przedostatnia, no to ekstra linia. Co zrobić? Biedronka i sakwa. Czy dzisiaj coś tu będzie? Lada chwila się okaże. Czapa i ptak. Czapa i ptak. Ok. Korona i motyl. Korona i motyl. Korona i motyl. Ok, chyba tyle. Rolki i tęcza. Rolki i tęcza. Rolki i tęcza. No nic nie widzę, może potem się znajdzie. Krab i okulary. Krab i okulary. Ok. Parasol i słońce. Parasol i słońce. Słońce. Ok. Cicho biegi i serducho. Cicho biegi i serducho. To były okulary. Dobra. Balony i moneta. Balony i moneta. Ok. Kwiatek i wiatrak. Kwiatek i wiatrak. Ok. Słoń i kości. Nie wiem, czy tutaj widziałam. Chyba nie. Cytryna i popcorn. Cytryna i popcorn. To raczej nic mi nie daje. Klucz i księżyc. Klucz i księżyc. I ostatnie dwa, dzwon i lody, ale to chyba mi nic nie daje niestety.
Dokładnie, także bieda. Kontrolne różna, dzisiejsza literka E jak elf. No i na koniec świąteczny kalendarz. Szukam gwiazd, kula, świeca, kartka, skarpetka, czy co tam było? Tak, skarpetka. Bęben, anioł, kożuch, kominek, bałwan, renifer, choinka, dzwon, szyszki, sople, łyżwy, ciuchcia, lizak, stroik, sanie, rękawica, czapka, skrzat, trąba i piernik. Trzech takich samych kwot szukam, ale nie ma. Mikołajca bez jajca, a jest sweter. Także no powiedziałabym, że dzisiaj też przegrana z kretesem. Jeszcze kalendarze, co by nie przeciągać. Dwa różne za piętnaście funtów. I tutaj mój tu już jest dwadzieścia złotych, dziewiętnastka. Jest kominek za trzy stówki. No i dobra, podsumowując, bo już to trochę trwa. Bieda, ale tak jest życie. dziesięć, dwanaście, trzynaście złotych na sto. No to sami sobie możecie ocenić. Ja Was jeszcze raz proszę o łapki, o subskrypcję, podbić jak to może, o obecność. Żegnam się z Wami, no i słyszymy się jutro. A Tobie, Haniu, jeszcze raz dziękuję. Dzięki, cześć!